Siema, może szukacie dobrego antycheata na Aternosa? Właśnie po to jest ten poradnik na na antycheata na Aternosa. Jest to dobry antycheat, słyszałem. On działa na Killaurę, Licha, na Speeda, chyba Scaffolda, na Flya, na X-Raya też. Yy, że jak, że jak typek będzie używał X-Raya, albo nie wiem, Flya albo coś, to go będzie wywalać co chwilę z serwera. Jak, jak będziecie co chwilę widzieć, że tutaj typka wywala co chwilę z serwera, to możecie mu dać bana, albo też na sprawdzarkę, albo na Discorda. Tutaj. O, tutaj macie mojego Discorda. Polecam wejść. Tu. Słabo widać. Teraz widać. Tutaj macie Discorda koleżanki. Teraz też tu gra. Co? Już wam pokazuję tego antycheata. Wchodzimy w pluginy. Wpisujemy Grim. Jest to antycheat Grim. To jest ten antycheat, który ja mam. Tutaj macie jeszcze trzy pluginy. To, to klasycznie pobieracie tutaj. Oczywiście tutaj wchodzicie w odpal serwer albo, albo ten. Jak macie odpalone, to to, to klikacie tutaj, tylko, tylko czekacie, jak serwer będzie od, odpalony. Jak pomogłem, zostawcie suba, lajka, bo lecę po, po sto subskrypcji, będzie sto subskrypcji, to może zrobię streama z, z mojego serwera. Może ktoś będzie grał, możliwe. Wiecie, wiecie co robić. Sub, like. Będzie więcej poradników na Aternosa. Pa, pa.